W dzisiejszym podcaście. Kurde, ja to byłbym dobrym lektorem. Bardzo mało jest osób, które z serca powiedzą ci, że robisz coś dobrze.
Każdy progres zaczyna się odważną decyzją i kurczę, muszę się z tym zgodzić.
Nieważne kto co robi, na jakim jest etapie, ma do podjęcia decyzję. Nasz mózg nie śpi i musi nam dać trochę do myślenia. Najtrudniejsze decyzje w życiu tak naprawdę najbardziej nas, nas rozwiną.
Czasem ci jest jednak wstyd na przykład iść drogą i nagrywać e, do <laughs> telefonu, no.
Wtedy macie praktycznie pewność, że idziecie w dobrym kierunku, mimo że możecie tego jeszcze nie czuć.
Hej, cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Buffalo Mindset Podcast. Dzisiejszy odcinek o tym, czy podejmujemy właściwą decyzję, tak zwany Brave Choice. I są ze mną Szymek
Cześć wszystkim.
i Patryk.
Siemano.
Ostatnie odcinki przyjmują się bardzo, bardzo dobrze, bardzo pozytywnie, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. I mamy nadzieję, że dzisiejszy również będzie dla was ciekawy. Coś macie jeszcze do dodania, chłopaki, przed rozpoczęciem?
Dziękuję, bo tak zapomniałeś powiedzieć. Dziękujemy oczywiście za całe wsparcie, za lajki.
A.
<laughs> Nie ma problemu. <laughs> A wydaje mi się, że możemy od razu przechodzić w takim razie do, do tego, skąd wiemy o właściwej decyzji. Jeszcze Patryk chce coś powiedzieć.
No nie no, no to co, co, co tu, no fajnie, fajnie, że to tak szybko się rozwija. Fajnie na to patrzeć, na te, na, na te rosnące społeczeństwo. Więc no myślę, że możemy zacząć już.
No to super, no to Bartek, rozdajesz karty dzisiaj, to zaczynaj.
Ja, no dobrze. Od razu chcę powiedzieć, że ja z podejmowaniem decyzji to nigdy nie wiem, czy podejmuję właściwą decyzję. To jest dla mnie zawsze właśnie taki brave choice. Czasem wiadomo, czasem nie podejmie się żadnej decyzji, co jest najgorszym wyborem według mnie, bo po prostu coś przepada nam. Czasem wiadomo, jakoś ujdzie to płazem, ale jednak w większości przypadków no jest to zwyczajnie wypuszczona okazja z, z rąk. No i to jest moje takie doświadczenie z decyzjami, tak no, rozpoczynając z tym.
Tak, może wprowadźmy na początek. Wiadomo, że w życiu, nieważne kto co robi, na jakim jest etapie, ma do podjęcia decyzję, tak, musi coś zrobić i często jest ta wątpliwość, czy to, co robię, było jakby odpowiednim wyborem w tej sytuacji. Później myślimy o tym, wracamy do tego, czy na pewno zareagowaliśmy właściwie, czy mogliśmy coś zrobić lepiej, czy na pewno idę w dobrym kierunku. I właśnie w takich momentach większość ludzi proponuje się zatrzymać i popatrzeć w tył, żeby zobaczyć, czy po prostu przeanalizować to wszystko, czy można było coś zrobić lepiej, czy nie. A według mnie, ja uważam coś takiego, że jakby te najtrudniejsze decyzje, Te decyzje, w których praktycznie, nie wiem, mamy takie mieszane uczucia, że nie potrafimy stwierdzić, czy dało się zrobić coś lepiej, albo działamy pod wpływem emocji. Takie najtrudniejsze decyzje w życiu tak naprawdę najbardziej nas, nas rozwiną. Po pierwsze, dlatego, że będziemy już później na nie bardziej przygotowani, będziemy z nimi bardziej obyci, będziemy bardziej gotowi na tego typu sytuacje. A po drugie, a co po drugie, Patryk? Co po drugie?
Co tu po drugie, no podejmowanie decyzji przede wszystkim jest bardzo istotne już od początku, dlatego warto, żeby jednak od dzieciaka rodzice czy jakieś, jakieś osoby bliskie no trochę nas jakby zmuszały do podejmowania tych decyzji. Nawet takie głupie pójście do sklepu, czy wybrać dżem truskawkowy czy wiśniowy, to już jest jakieś podjęcie decyzji i w głowie takiego pięciolatka się zastanawiasz, co, co ty możesz zrobić, czy możesz wybrać.
Ale, <laughs> ale żeś to szybko powiedział, nawet nie zrozumiałem.
Ale
<laughs>
Mówiłem coś o drzewie? Tak?
Tak, tak, coś tam o drzemie usłyszałem.
to
<laughs>
nie wiem, no. Mi to się wyda... No dobra, no.
Nie, nie.
Może jeszcze raz, tak, ja wrócę do tego, co mówiłem, tak, że po pierwsze, tak, podejmowanie tych najtrudniejszych decyzji to uodporni nas na to, uodporni nas, przyzwyczai nas do takich sytuacji, a po drugie, obędziemy się po prostu ze stresem, z tymi wszystkimi negatywnymi emocjami, tą emocją, tak, nie wiem jak to nazwać, to jest ta emocja, gdzie po prostu stoimy przed wyborem, no niezdecydowanie, tak, to jest ta emocja, że po prostu stoimy i, i wiemy na przykład, że decyzja przed nami jest ważna, albo jeszcze inaczej, czujemy wewnętrznie, że powinniśmy iść w jedną drogę, ale coś, jakieś na przykład negatywne emocje ściągają nas w drugą stronę. Na przykład negatywną emocją w tym przypadku może być stres, wahanie, strach, który tak naprawdę cofa nas przed podjęciem właściwej decyzji. Ale no dobra, załóżmy, że już podjęliśmy jakąś decyzję. Jesteśmy po fakcie, no i teraz nasz mózg nie śpi i musi nam dać trochę do myślenia, czy na pewno podjęliśmy właściwą decyzję. No i teraz jak mieć pewność, jaki powinien być pierwszy krok nasz, żeby zareagować na taką sytuację i upewnić się, że podjęliśmy tą właściwą decyzję, że idziemy, robimy coś w dobrym kierunku. Jak uważacie?
Kurczę.
Wydaje mi się, że takie odczucie w głowie, taki spokój, że nagle ci się pojawia, jak jednak podejmujesz taką właściwą decyzję. Bo załóżmy, że podjął, podjąłbyś, nieważne w czym, jakąś decyzję gorszą, którą byś dowiedział się o tym po jakimś czasie, przeanalizowałbyś to jakoś szerzej, to jednak, przynajmniej ja tak mam, że czujesz w środku taki niepokój, że jest coś nie tak, wybrałeś coś źle, może mogą być z tego jakieś konsekwencje. A jednak jak podejmujesz tą właściwą decyzję, to ja osobiście mam właśnie taki spokój. Nie mam takiego mętliku w głowie, co zrobić. Bo zobaczmy, decision making to jest coś, co musi posiadać każdy człowiek. Nieważne gdzie pracuje, nieważne na jakim jest statusie społecznym.
Czy to sportowiec, czy to pracownik jakiejś korporacji, czy to nawet jak jesteśmy w sklepie, podejmujemy jakąś decyzję. Wszyscy znamy tą sytuację, jako chłopak powiedzmy, gdzie stoisz przed napojami i zastanawiasz się przez, przez dziesięć minut, jaki napój wybrać, mimo że <laughs> wszystkie są bardzo podobne i nie możesz się zdecydować na jeden. I to jest już, to już jest taki moment, w którym nawet rozwijamy swój decision making, bo to jest taka prosta rzecz, ale uczy nas, jak szybko podjąć decyzję i każda kolejna decyzja powinna być coraz szybsza i coraz bardziej dokładna.
No, trochę myślę, że tak ten, no wiadomo, z sokami to jest, jest tak, że jednak trzeba podjąć tą decyzję, ale myślę, że też em, bardziej chodzi nam chyba dzisiaj o takie jednak ważniejsze decyzje, nie? Że na przykład, nie wiem, przykładowo właśnie to nasze zaczęcie podcastu.
Tak.
To była taka w sumie ważna decyzja, no bo pójście takie publiczne z tymi wszystkimi swoimi myślami, takimi jakimiś no, przemyśleniami zwyczajnie w internet, no to jest jednak, może się wiązać z dużym takim, że tak powiem, no nawet zwyczajnie po prostu hejtem ze strony tam jakichś obcych ludzi zupełnie, no bo jednak wpuszczamy to w e, sieć taką publiczną, no i e, no i może być to po prostu, może to odbić się na naszej psychice zwyczajnie. E, no i to była dla nas taka w sumie, to była moja taka ostatnia większa decyzja, że tak powiem.
Tak, możemy wziąć przykład tego podcastu. I słuchajcie panowie, ja wam zadam, ja wam zadam takie pytanie. Czujecie jakby się dobrze ze sobą, z tą decyzją, jaką podjęliście, że zaczęliśmy ten podcast?
No wydaje mi się, że to jest całkiem jednak okej, bo to jest kolejna rzecz, którą robisz w ciągu, w ciągu dnia.
O, całkiem, wiesz, całkiem jednak okej mnie chyba nie przekonuje. No to musi być, wiesz.
No bo wiadomo, to są początki. Na, pocz- na początku jeszcze nie wiesz, co cię, co cię czeka. Wydaje mi się, że decyzja o w ogóle zaczęciu czegoś zawsze jest dobra, bo przede wszystkim za próby cię nie powinni ukarać. Dlatego no powinniśmy, powinniśmy próbować i w tym przypadku to była dobra decyzja.
Tak, może zróbmy tak, może zróbmy tak. Odpowiedzi taki nie zrobimy. Dobra, panowie, czujemy się dobrze z tą decyzją podcastu? Czy się nie czujemy dobrze?
Może.
No, tutaj widzę wahanie.
<laughs> Eee, pff, czas pokaże. Time will tell, will talk. <laughs>
No zgadza się, no.
Time will tell.
Okej.
Tak, tak. Ja się czuję dobrze aktualnie. Wiadomo, wchodzi czasem, e, że tak powiem, e, to co mówiłeś, że jednak mózg mówi, hmm, no z jednej strony fajnie, zawsze w, w coś tam chciałem robić w mediach społecznościowych, a z drugiej strony, no Nie wiem, czasem ci jest jednak wstyd na przykład iść drogą i nagrywać e, do <laughs> telefonu, no.
Okej.
To...
Trochę tak jest, ale wydaje mi się, że to nie jest, że to jeszcze przez to, że dopiero zaczynasz wchodzić w ten internet, bo
No,
<laughs> Prawdopodobnie tak.
jednak ja z, ja z Bartkiem mamy mniejsze doświadczenie niż Szymek na pewno, jeżeli o to chodzi, niż takie pokazywanie bardziej siebie publicznie, dawanie jakiegoś przykładu innym ludziom, no bycie po prostu twarzą czegoś, nie?
Dokładnie.
pokazywanie, pokazywanie się publicznie, mam doświadczenie. Dzięki, dzięki. <laughs> No ale dobra.
Na pewno większe niż my, no.
<laughs>
Chciałbym jeszcze powiedzieć, że taki cytat znalazłem w sumie robiąc research jakiś tam do dzisiejszego podcastu, że każdy progres...
Cytat dnia.
Nie, nie, nie. Każdy progres zaczyna się odważną decyzją. I kurczę, muszę się z tym zgodzić. Bo ja miałem w swoim życiu taki etap, że e, trenowałem mocniej i grałem w piłkę i jednak e, w pewnym momencie czułem, że nie mam żadnego progresu i że ten progres chciałbym, żeby on był, żeby on był większy. To był akurat lockdown, tam już po tym takim pierwszym lockdownie, nie? Covidowym. I tak w pewnym momencie podjąłem decyzję tak naprawdę z dnia na dzień, że dobra, będę wstawał o czwartej trzydzieści i robił treningi i przyłożę się do jedzenia i wszystkiego. I mimo, że nie było to zaplanowane w żaden sposób i że to była naprawdę odważna decyzja, bo chodzenie spać o dwudziestej trzeciej i wstawanie o czwartej trzydzieści to mimo wszystko jest duży cios, yy, nawet fizyczny, no bo spanie trwa, że tak powiem, krócej niż powinno i tak dalej. I, i po jakimś czasie tych treningów, wstawania tej o czwartej trzydzieści w takim rygorystycznym trybie życia, naprawdę odczułem ten progres. I byłem z tego dumny. Potem niestety to się gorzej potoczyło z innych powodów, ale no.
Tak. To jest właśnie ten pierwszy filar, że czy będziecie wiedzieli, że podejmujecie właściwą decyzję, że idziecie w dobrym kierunku, po tym, że będziecie czuli się ze sobą dobrze, tak wewnętrznie, bez żadnego budowania, będziecie czuli tą satysfakcję. Słuchajcie, drugi filar, według mnie, to jest to, czy widzicie na żywo efekty tego, co robicie. Panowie, widzicie efekty podcastu?
No na pewno. Przede wszystkim feedback ludzi wokół nas, takich bliskich, czy nawet trochę mniej bliższych, którzy mogli to zobaczyć. To jest też coś, co potwierdza nam, czy coś robimy dobrze, czy jednak nie. Opinia ludzi jest istotna, jak już to powiedzieliśmy wcześniej.
Mhm.
Ma znaczenie dosyć spore. Wiadomo, nie zawsze trzeba to brać do siebie, ale jednak trzeba wysłuchać każdego i to jest takie przytwierdzenie na, na to, co, co robimy. To jest takie coś, co pokaże nam, czy, czy jesteśmy w tym dobrzy, czy jednak idziemy w złą stronę.
Bartosz, widzisz efekty?
Efekty podcastu. No widać na, nawet jak e, wchodzisz sobie na YouTube Studio i widzisz te wyświetlenia na nawet tych shortsach, na, na TikToku.
Hmm. Tak, dokładnie.
No widać to, widać to. Wiadomo, że czasem trafia się gorszy okres, że jest jednak albo mniej tych wyświetleń, albo coś tam nie pójdzie tak.
To już wiesz, efektem jest samo to, że coś jest, nie?
Ale to jest progres. Tak, to, to jest, to jest część progresu i to jest część tej drogi, no, o której cały czas w sumie mówimy.
Efektem jest to, że... Tak.
E, że tak powiem, bez, bez poświęcenia nie ma sukcesu.
<laughs> Tak. I wiesz, no wiesz, więc tak, wracamy. Pierwszy filar tego, że wiemy, że idziemy w dobrym kierunku, to jest to, że czujemy się dobrze wewnętrznie ze sobą. Drugi to jest to, że widzimy efekty tego, co robimy. Jeżeli, nie wiem, ktoś na przykład biega od rana, tak jak Bartek coś tam mówił o czwartej trzydzieści, no to na przykład zauważy efekt tego, że ma lepszą kondycję, że na przykład lepiej wygląda, że no nie wiem co jeszcze, mniej waży, tak? I trzecim, takim troszeczkę też moim wewnętrznym jest to, to jest najmocniejszy filar.
Mhm.
Czy jesteście zazdrośni, jak patrzycie na innych ludzi o, o to, co mają, o ich życie? Panowie, jesteście zazdrośni?
Generalnie to tak. Takie osoby, jak wiadomo, jacyś sportowcy, jak Robert Lewandowski czy coś, są zawsze idolami, szczególnie dla mnie, bo pokazują taki fajny styl życia, pokazują, jak można wymodelować sylwetkę, pokazują, jak można fajnie żyć. Ale jeżeli mówimy o takich osobach z naszego bardziej bliższego otoczenia, z takiego prywatnego, no to nie, nie ma co, nie ma co zazdrościć takim osobom, no bo jednak bardzo rzadko się zdarza, że ktoś będzie praktycznie bliski, bliski ideałowi.
Dokładnie. Chyba jedynie e, rodziców, że tak powiem, można w taki sposób jakoś e, na najbliższej, znaczy no, nie jakoś, po prostu.
Tak, tak, rodziców tak.
Rodzice, jedynie. Według mnie rodzice i tyle. No i rodzina, tak? Taka siostry, bra... no żeby nikogo nie pominąć. <laughs> I tak.
Tak, zgadza się. No czyli słuchajcie, mamy te trzy filary, przez które możecie sobie przejść, żeby wiedzieć, czy podejmujecie właściwą decyzję, tak dla siebie. Pierwsze to jest, czy czujecie się dobrze ze sobą, że idziecie w tym kierunku. Drugie to, czy widzicie efekty, czy to wam się opłaca. Oczywiście tutaj nie na początku od razu, ale po jakimś czasie. No i trzecie, czy nie patrzycie na ludzi wokół siebie, na te dziewięćdziesiąt procent, których mijacie na ulicy, czy jak w szkole, czy w pracy, nie patrzycie na nich z tą zazdrością o to, co mają, co robią. Wtedy macie praktycznie pewność, że idziecie w dobrym kierunku, mimo że możecie tego jeszcze nie czuć. Ja mam osobiście jedną taką inną metodę od tych jeszcze trzech, dzięki czemu sobie sprawdzam. To jest dosyć osobiste, nie wiem, czy dla was się to przyda, ale wam to powiem. To jest coś takiego, że moim takim wyznacznikiem, czy to, co robię, jest dobre, jest to, że nikt inny tego nie robi albo nie chce robić. Jeżeli widzę, że jest rzecz, której nikt nie chce robić, albo każdy się boi robić, albo po prostu nikt nie robi, to ja to robię. I robiąc to, wiem, że podejmuję właściwą decyzję. Oczywiście tutaj tak dla hejterów, bez ekstremalnych rzeczy jak skakanie pod samochody i tak dalej. To wiadomo, bo tego nie robimy.
Podejmowanie się takich trudniejszych wyzwań, powiedzmy, zawsze jest budujące i pokazuje nam, że jeżeli ktoś tego właśnie nie chce robić, jak powiedziałeś, a jednak ty się tego podejmiesz, to jednak dajesz taką, taki brave choice, taką odważną decyzję i powinna to być w, w większości przypadków jednak poprawna decyzja, wiadomo. No te skakanie na bungee czy jakieś inne ekstremalne rzeczy nie zawsze będą poprawną decyzją, ale stresz-, skrócając to bardziej do takich rzeczy mniejszych, jak nie wiem, zmontowanie filmu na przykład, czy coś. Nie, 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 nie każdemu chce się takie rzeczy robić i to już jest pokazanie takiego brave choice, że jednak jesteś jedną z tych osób nielicznych, która podejmie się tego, zrobi to i masz wtedy ten spokój mentalny w środku.
Zgadza się. Na pewno. Ogólnie jeszcze chciałbym dodać coś takiego, że ja ogólnie bardzo lubię wierzyć w dobro ludzi i to, że każdy jest tutaj, żeby szerzyć pozytywność dla drugiego człowieka i tak dalej. I naprawdę chcę w to wierzyć i dalej będę w to wierzył, ale jednak bardzo mało jest osób, które z serca powiedzą ci, że robisz coś dobrze albo idziesz we właściwym kierunku. Większość ludzi, jak widzą ciebie, tak jak się rozwijasz albo robisz coś, szczególnie jeżeli robisz coś, czego oni nie robią, jak w moim przypadku, to będą chcieli dorzucić taką szpilkę, będą chcieli dodać coś od siebie, że na przykład mówisz, że coś robisz i ktoś nagle, wiesz, mówi coś, ale pamiętaj o tym, ale wiesz, to nie będzie tak ten. Pamiętaj tylko, żeby ten, nie jest tak łatwo, wiadomo. Powołałem się na swoje doświadczenie, na swoją jedną sytuację z takim znajomym. No wiesz, ja mam sąsiadkę, która akurat tego nie ma, wiesz. Wiecie jak jest. Więc bardzo dużo ludzi będzie chciało wam przypinać takie szpilki, takie trochę kopniaki. I im więcej jest takich osób, tym to też jest wyznacznik tego, że idziecie w dobrym kierunku. Bo im więcej osób was chce sprowadzić w dół, tym bardziej wam to powinno dać do świadomości, że tym szybciej idziecie w górę. Tak ja uważam. I chyba zawsze tak będę uważał.
Piękna myśl. Piękna myśl i... Kurczę, nie wiem w sumie, czy możemy coś jeszcze dodać. Macie jakiś pomysł? Bo to w sumie tak wykończyliśmy temat według mnie.
No, ja myślę, że to, co właśnie powiedział Szymek, to jest właśnie trochę o tej zazdrości, ale w drugą stronę, że my nie możemy być zazdrośni o innych i to jest właśnie dobry wyznacznik, ale jeżeli inni są zazdrośni o nas, to też jest teoretycznie dobry wyznacznik. Właśnie poprzez wbijanie tych szpilek okazują tą zazdrość, czy jakieś negatywne komentarze, czy coś.
No, myślę, że też ta zazdrość z naszej strony też może być pozytywna, bo y, może nas też zwyczajnie popędzać, nie? Do naszego celu. Więc y, zazdrość taka, która nas popędza i dzięki której pracujemy więcej, jest według mnie jak najbardziej zdrowa.
No tak, ja myślę, że takie zazdrość, takie, takie wbijanie szpilek czy coś właśnie powinno działać motywująco na nas, to pokazuje, że, że właśnie działamy dobrze i to powinno nas napędzać jeszcze bardziej.
No słuchajcie panowie, bardzo piękny podcast mi się wydaje. Tak, pamiętajcie tylko, do naszych słuchaczy już powiem, pamiętajcie właśnie o tych trzech filarach na początek. Jeżeli ktoś słucha tego i uważa, że weźmie sobie moją osobistą metodę tak, że robi jak nikt czegoś nie robi, to zachęcam, jeżeli się udało, może się podzielić w komentarzu, przeczytamy wszystkie. I słuchajcie, dziękuję, że z nami jesteście, bo dużo to dla nas znaczy, bardzo chcemy przekazywać wam tą wartość od nas, żebyście naprawdę się ulepszali, żebyście byli lepszymi ludźmi, żebyście widzieli progres za swoimi plecami, to co osiągnęliście. I naprawdę, naprawdę z w głębi serca na tym właśnie nam zależy. Coś jeszcze? Bartek, dzisiaj rozdajesz karty, także ostatnie słowo, ostatnie słowo należy do ciebie.
Ja rozdaję kartę. Każdy progres zaczyna się odważną decyzją, więc podejmujcie te odważne decyzje. Wracając do mojego cytatu. I to chyba było tyle. Dziękujemy wam za dzisiejszy odcinek i do następnego. Nara.
No, trzymajcie się, cześć.
Elo.